Rozpoczęto poszukiwania przyczyny choroby. Wynik tych poszukiwań był dla wszystkich zaskoczeniem. Przyczyną był wirus zachodniego Nilu. Do tej pory nie stwierdzono zakażenia tym wirusem poza Afryką, Azją i częścią Europy. Ponadto choroba występuje głównie wśród ptaków. Dla ludzi groźne jest to, że przenoszą ją komary.
I remember one night getting a really vicious bite.
Pamiętam, że któregoś wieczoru ugryzł mnie komar i było to szczególnie bolesne ugryzienie.
And I think that was probably a West Nile mosquito, because I've never been bitten like that before.
To musiał być komar przenoszący tego wirusa, bo nigdy wcześniej żaden komar nie ugryzł mnie tak mocno. Wirus zachodniego Nilu potrafi coś, co udaje się tylko nielicznym pasożytom. Wnikać do mózgu. Wywołany przez niego obrzęk mózgu spowodował znaczne pogorszenie stanu pacjentki.
She went into a coma, and she lay there for a week, totally out of it, her breathing assisted, and me holding her hand.
Na tydzień zapadła w śpiączkę. Była podłączona do respiratora. Przez cały ten czas trzymałem ją za rękę.
At one point halfway through, she had a setback, and a couple of doctors told me that I should start preparing the family, which I didn't take as a good sign.
W pewnym momencie jej stan znacznie się pogorszył. Lekarze powiedzieli, abym przygotował rodzinę na najgorsze. Nie był to dobry znak. Wirus przenoszony przez komary szerzył się w zawrotnym tempie. Odnotowywano kolejne zgony. Sytuacja wymagała podjęcia stanowczych kroków. Sytuacja bez precedensu. Cały Nowy Jork ma zostać spryskany środkiem owadobójczym. Na przedmieściach opryski będą wykonywane ze śmigłowców, a na Manhattanie z ziemi. Rozpoczęła się wojna z komarami. Tymczasem Joanne toczyła własną bitwę z wirusem.
I was actually holding her hand. It was about 7 o'clock in the evening, and her eyelids fluttered and then popped open, and I went running down the hall of the hospital screaming to nurses that she was back among us.
Była 7 wieczorem. Trzymałem ją za rękę i nagle zobaczyłem, że mruga powiekami i otwiera oczy. Wybiegłem na korytarz, krzycząc do pielęgniarek, że moja żona się budzi.
Oh, we are.
Yeah, he was trying to signal not to open the snow.
I see. Okay.
Okay.
That's nice. Look, there's some weeds in our front yard.
Opryski w Nowym Jorku nie powstrzymały wirusa. Wkrótce zaobserwowano kolejne przypadki zachorowań na terenie całych Stanów Zjednoczonych. Należało zaatakować komary w stadium, w którym są jeszcze zupełnie bezbronne. Rozpoczęto operację z ziemi, wody i powietrza, skierowaną przeciwko larwom komarów.
So our purpose is to try and get them while they're in the water, while they confined to the marsh.
Naszym celem jest zniszczenie komarów, zanim wyjdą z wody.
So what we're going to be doing is dipping the marsh.
Będziemy rozpylać środki owadobójcze nad bagnami.
One of the main species we're looking at is Culex salinarius. That's a known vector for West Nile fever.
Najbardziej zależy nam na komarach z gatunku Culex salinarius. To one przenoszą wirusa zachodniego Nilu. Opryskano wszystkie możliwe miejsca, w których mogły lęgnąć się komary. Zmasowany atak na larwy komarów nic jednak nie dał. Wirusa zachodniego Nilu można obecnie spotkać praktycznie w każdym stanie Ameryki Północnej. Nie istnieje na niego żadne leczenie ani szczepionka. Amerykańscy naukowcy robią wszystko, co w ich mocy, by powstrzymać szerzenie się wirusa. Na szczęście dla większości ludzi nie jest on śmiertelny.
See how you look, buddy. I know. See, he's not very old.
Ze wszystkich niedawno odkrytych drobnoustrojów jeden budzi największą grozę. Wirus Ebola. Zidentyfikowany 30 lat temu wirus Ebola należy do najbardziej śmiercionośnych mikroorganizmów. Potrafi zabić nawet 90% swoich ofiar. Kiedy uderza, kosi ludzi jak łan zboża. Dlaczego więc do tej pory nie zagroził całej ludzkości? W lutym 2003 roku wirus Ebola pojawił się w afrykańskiej miejscowości o nazwie Kele. W ciągu kilku dni miasteczko liczące ponad 1000 mieszkańców stało się niemal całkowicie wymarłe.
Kiedy wiadomość o epidemii choroby dotarła do Światowej Organizacji Zdrowia, na miejsce pojechała ekipa lekarzy. Mieli oni dwa cele: uratować jak najwięcej chorych i, co równie ważne, powstrzymać rozprzestrzenianie się wirusa. Po kilku godzinach od przybycia lekarze badają pierwszą pacjentkę.
Her son died.
Syn tej kobiety zmarł.
We're pretty sure it was, well, it looked like an Ebola case.
Przyczyną śmierci był najprawdopodobniej wirus Ebola.
She insisted to wash her son herself, so she had a quite close contact with the dead body.
Kobieta uparła się, że sama umyje zwłoki. Miała bliski kontakt z ciałem, a teraz występują u niej objawy wskazujące na zakażenie wirusem.
And now she's getting a little bit in the direction of these symptoms.
W płynach ustrojowych osoby zakażonej aż kipi od wirusów. Zakażenie przenosi się z człowieka na człowieka przez bezpośredni kontakt. Do zakażenia dochodzi na drodze kropelkowej lub przez zwykłe dotknięcie chorej osoby. Kobieta ma wirusa Ebola. Po kilku godzinach od przyjęcia do szpitala jej stan staje się krytyczny. Kobieta jest zakaźna dla otoczenia. Lekarze nie mogą ryzykować.
I think you never can get used to these kind of situations.
Trudno przyzwyczaić się do takich sytuacji. Ktoś, kto mówi, że się nie boi, albo kłamie, albo nie zdaje sobie sprawy z tego, co mu grozi.
Anybody who says he's not nervous when he goes in there is lying or doesn't know what he's doing.
Na wirusa Ebola nie ma lekarstwa. Lekarze mogą tylko podawać leki wzmacniające i mieć nadzieję, że pacjentka znajdzie się wśród tych szczęśliwców, których układ odpornościowy poradzi sobie z zakażeniem. Mimo wysiłków lekarzy wirus okazał się silniejszy. Do tej pory zmarło już ponad 100 osób. W obawie przed zachorowaniem ludzie uciekali do dżungli. Każdy, kto źle się poczuł, był wypędzany ze wsi. Zwykle na pogrzebach gromadzą się krewni i przyjaciele, aby uczcić pamięć o zmarłym. Ze strachu przed wirusem ludzie zapominają jednak o wielowiekowej tradycji.
Aby wyeliminować wirusa, podejmuje się niezwykłe środki ostrożności. Dla przyspieszenia procesu rozkładu zwłok trumnę posypuje się wapnem. Ubrania osób uczestniczących w pochówku dezynfekuje się, a następnie pali. Gorączka Ebola szalała jeszcze kilka tygodni, zanim wreszcie znikła gdzieś w głębi dżungli.